Привет, strona Patunia 07, ja was już w trzecim vlogmasie na moim kanale w tym roku i ostatnim. <laughs> Jest sobota, 16 grudnia. Mówię tą datę, ponieważ nie chce mi się tutaj w montażu wklejać. W poprzednim odcinku nie wkleiłam tego. Mam bad hair day, dlatego mam związane włosy i nie wygląda to za dobrze, ale chyba jeszcze coś z tym poprawię. Moim dzisiejszym zadaniem będzie pojechanie do sklepu, by kupić prezent siostrze na święta i dokupić coś do prezentu dla mojej koleżanki z klasy. Więc mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał. Zostawcie łapkę w górę, subika na kanale i lecimy do Poznania.
Dobra, lecimy. Lecimy do Inuki. To będzie tam. Chcę nic mówić, ale <laughs> szybko poszło. Nie sądziłam, że będę aż tak tam krótko siedzieć. Teraz muszę jechać chyba do Avenidy, albo wiecie co, albo pojadę do King Crossa. Dylematy, dylematy. Dobra, a może to schowajmy lepiej? Moja siostra to chciała, więc jakby ma to chciała. Tylko to teraz. Chyba na Avenidy pojadę. No, najlepiej będzie. Tylko muszę jechać 18 na Poznań Główny.
17 grudnia lecimy. Podejrzewam, że to będzie misio. I miałam rację. To jest taki niebieski. Jakbym miała wam mówić moje plany na dzisiaj, to one wyglądają mniej więcej tak. Uczyć się matmy, bo mam diagnozę semestralną z matematyki, która jest najważniejszym chyba moim sprawdzianem ogólnie, bo ma wagę 8, więc jak spierdzielę, będzie lipa. Mam kartkówkę z PP jeszcze. I chyba coś jeszcze w środę miałam. A, sprawdzian z chemii.
Zaczynam wieczorek z matematyką. Zrobiłam już cały jeden zbiór zadań od mojej nauczycielki, zadań zamkniętych. Teraz robię zadania otwarte. Proszę, myli mi się wszystko. Jakbyście się pytali, ile stron zużyłam, to pokazuję Wam. Tyle. Tu, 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 tu. Tyle, łe, tyle bardzo proszę. Jutro mam dodatkowy polski, lekka lipa, dlatego że znowu nie mam jakiegoś zadania i nie mogę go znaleźć, też lekka lipa. No, muszę umyć włosy dzisiaj, bo wyglądają tragicznie. Miałam je umyć wczoraj, ale po pierwsze lepiłyśmy pierogi do 23
Po drugie, to mi zniszczy grafik włosów, bo jak umyję dzisiaj, to będę miała idealnie na wigilię klasową i na zwykłą wigilię. Będę miała świeżutkie włosy, więc będzie perfekto. Jeśli chodzi o vlogmas i wigilię, niestety tym razem nie zdążycie na moją wigilię, ale dlatego, że film muszę wrzucić w sobotę, a wigilia jest w niedzielę, a ja do babci jadę w niedzielę, więc będę życzyła Wam wesołych świąt dzień przed świętami. Jutro też pojadę od razu po farbę do włosów i sobie je zrobię je sobie, pofarbuję chyba w czwartek, bo wtedy umyję włosy, wtedy będzie idealnie na wigilię klasową, a na wigilię też nie będzie jakoś takie mega, wiecie, szarowate albo coś takiego. Zobaczcie później. Mama powiedziała, że zasponsoruje mi tą farbę do włosów. Całe szczęście, bo ja nie mam powoli kasy na koncie. Jest 20:53. Stwierdziłam, że zrobię jeszcze może jakieś 2-3 zadania z matematyki i postaram się zmontować film jeden z otwarcia, z unboxingu jednego K-popowego albumu. Powinien się pojawić też w sobotę albo w niedzielę. Zobaczymy, czy mi się uda. Na pewno będę miała jakiś czas, ale ja ogólnie chcę przetestować CapCut na komputerze, bo on jest. Ostatnio twórcy dodali wersję taką na komputer i ja jestem ciekawa, jak ona może wyglądać. Chciałabym się z nią oswoić, bo byłoby mi o wiele łatwiej montować filmy na tym niż na telefonie, no bo na telefonie mam mało pamięci. Zanim to wszystko zgrałam, to nawet nie chcę wam mówić, jaki był problem z zgraniem filmu z vlogmasem drugim, bo to była jakaś masakra. Tego nie miałam w planach, ale jest 22:38, a ja zmontowałam film.
Bruh.
Po prostu brawo ja. Teraz zobaczymy, jak wyjdzie z eksportowaniem tego całego. Montuj. To nie może trwać tyle, no. Szum. Już? Nie chcę mi się go teraz otwórz folder. On nie pierdol... Już? O mój Boże, tego się nie spodziewałam. Ej, ale to było szybkie. Kocham ten program. Ogólnie to na razie ogarnęłam cały tutaj tytuł i jeszcze później ogarnę miniaturkę. Tak, ogólnie tutaj napisałam wszystko, całą moją historię, bo ogólnie nie piszę niczego ciekawego w opisie. Ogólnie wiem, że nikt tego nie czyta, ale jak widzicie ten film, to jakimś cudem przeczytacie, że ogólnie ten film miał być tydzień temu, ale moja pamięć nie ogarniała. Miałam to wysłać do montażysty, ale finalnie zmontowałam to sama. I do 14. Ten film będzie wrzucony o 12. <laughs> Kocham miniaturki YouTube'a, to jest po prostu jeden wielki żart. Ale właśnie to zdjęcie mam zamiar użyć do miniaturki. Tutaj dajemy do K-popu. I to nie jest przeznaczone dla dzieci, bo ja nienawidzę, jak mi to daje, że jest przeznaczone dla dzieci. Elementy filmu nie, chociaż dodamy tutaj, bo ja tutaj mówiłam w pewnym momencie o The World Episode 2 mówiłam, w sensie pierwszym. O, tu. Tu w tym momencie i gdzie, kiedy ja to... Tu, poproszę tlenu. A o vlogmasie mówiłam, o vlogmasie mówiłam. Przypominałam we vlogmasie. Okej, we vlogmasie pierwszym. I chciałam iść wcześniej spać, nie? Jakby to tyczy się wszystko tego, ale jestem trochę dumna z tej miniaturki, w sensie trochę się na nią męczyłam, ale ogólnie... O mój Boże. Idę spać. Dawno make-upu nie było. Lecimy z make-upem.
Skończyłam make-up ogólnie. Wątpię, że teraz Wam w kuchni pokażę coś z kalendarza, to dlatego, że jest późna godzina, bo ja mam na 8 dzisiaj. Jest 6:40, więc jakby na pewno ktoś z mojej rodziny będzie w kuchni, więc nie będę mogła pokazać za bardzo. No, outfit nie powala, <laughs> tak samo jak moja fryzura. Mam tutaj białe kuleczki dzisiaj akurat, tym razem. Bo mnie ciekawi jedna rzecz, bo natrafiłam na filmiki z Galerią Maltą. Jak doskonale wiecie, ona już podupadła. Wiadomo, że ona zrobiła zbiórki. Malta, od razu się bierze Galerię. Poznaniacy mogą pożegnać Galerię Malty. Ostatni dzień Galerii Malty w Poznaniu. O kurde. Pani, chodź na chwilę, Boże. Ale bym przyszła do Malty, ale ja nie mogę przyjść do Malty już. Jezu. Ja pierdzielę. Zamknięte na stałe. Od poniedziałku w budynku pozostaje ostatni najemca. 17 wczoraj zamknęli Multikino, o mój Boże. Z kolei klub sportowy Malta Squash najdłużej może potrwać działalność, bo do 18 grudnia. Dzisiaj się zamyka ostatni sklep w tej galerii. Co tu się dzieje? Dobra, nie, temat galerii Malty nie możemy tutaj poruszać, bo to jest po prostu masakra. Ale dzisiaj zamyka się ostatni sklep, a jutro już będzie to zamknięte na stałe. Co tu się dzieje? Okej, pierwsze kilka spraw do omówienia. Jeżeli słyszycie jakąś muzykę w tle, to po prostu moja siostra się uczy, nie zwracajcie na to uwagi. Po drugie, zapomniałam, że to są kosmetyczki. Brawo ja, więc jakby wszystko pakuję z powrotem, mimo iż że tak to jutro wyjmę do malowania się, ale musi być porządek. Zrobię to od razu, bo się zapomnę. Dzisiaj szukałam rąbanego eyelinera, okazało się, że był za tym. Z 2 minuty go dobrego szukałam. Nie ma mojej polonistki do czwartku, więc jakby już można powiedzieć, nie mam polskiego do końca roku. Ale sobie teraz nakładam pielęgnację, bo dawno nie było. Zauważyłam, że w zeszłym roku to ja głównie siedziałam tutaj, robiłam pielęgnację i z wami gadałam, a teraz to w tym vlogmasie to ja głównie otwieram kalendarz adwentowy. Pewnie się to też tyczy tego, że ja miałam kalendarz adwentowy tutaj przy sobie, a teraz muszę zejść na dół.
Więc dlatego jestem w kuchni cały czas. Teraz trzeba poczekać lekko, aż się tamto nie wchłonie, więc w międzyczasie schowam rozświetlacz. Tak by the way, lekko mi się popsuło pudełko. Na razie się trzyma, ale lekko pociągnę i... A, bo w ogóle nie dokończyłam sprawy ze polonistką. I ogólnie przez to, że jej jutro nie ma, to mam godzinę wychowawczą przesuniętą na pierwszą lekcję, więc idę jutro na 8. Tylko moja mama po prostu chce pojechać jutro szybciej do pracy, bo dzisiaj miała szkolenie, musi coś tam ogarnąć, dużo rzeczy, więc chciałaby być wcześniej w pracy, więc będę chyba siedziała... O, za dużo nałożyłam. Więc będę siedziała jakieś z 20 minut na przystanku. Użyję lewej ręki. Ja bardzo rzadko używam lewej ręki do nakładania sobie jakichkolwiek produktów, tylko do klepywania, bo ta ręka jest jakaś nieporęczna. I ja co ja mam z tym zrobić? Na szyję sobie nałożę? Symulujemy kamień gua sha. Ogólnie przyszedł teraz czas na najgorszą rzecz świata u mnie, czyli to coś. Mam takie wielkie czoło po tym, dlatego chcę, aby moje baby hairki wyszły. Dobra, ja lecę oglądać filmiki, jutro się spakuję, bo dzisiaj mi się... Dzisiaj mam tylko do spakowania niemiecki i angielski. Ble, fu. Niemiecki i historię. Więc dobra, ja lecę matematykę ogarniać.
Jest 19 grudnia. Jedynie co mogę powiedzieć, to mój outfit nie powala. <laughs> I to, że dzisiaj w kalendarzu miałam kulki, ale tym razem czerwone, czyli zwykłe czekoladowe, mleczne. Zamula mi to strasznie, dlatego, że się nie wyspałam po raz kolejny, a po drugie, no, diagnoza semestralną z matmy dzisiaj. Mam nadzieję, że pójdzie dobrze i że niczego nie schrzanię. Okej, ja muszę się spakować w ogóle.
Muszę wyjąć z niego niepotrzebne rzeczy, takie jak farba do włosów. Tak, wiecie, co będziemy w tym vlogu robić. Dużo dodatkowego polskiego niepotrzebne. Tak, mam sudoku, tak by the way, tylko ono się trochę bardzo pogięło. Wszystkie zeszyty out. Niemiecki i historia out. I biorę zeszyt od matmy tylko. Tu mam angielski. Okay.
Myślicie, jak się czuje człowiek siedząc sam na przystanku? Wiedząc, że jeszcze ma jakieś... Która jest godzina 23, że ma jeszcze jakieś 15 minut do autobusu. <laughs> Siedząc przy jakiejś drodze asfaltowej. Czuję się zajebiście w tym momencie jeszcze. Jest mi trochę zimno. A ja mówiłam, moja tam wyglądała fajnie. A czapkę gdzie masz? No wiesz co, bo ja mam ogólnie dużo czapki. To nie zadziała ta czapka. Nic mi nie będzie, będzie mi zimno. Żałuję swoich słów.
Co mnie dusza pokusiła, że zostawię sobie tak, jak mi się normalnie włosy układają. Nie wiem, bo ogólnie śmieszy mnie bardzo to, że to się nie pokręciło. To się zawsze kręciło, teraz zrobiło się coś takiego. Reszta się pokręciła, tylko moje włosy są o tyle śmieszne, że może stąd nie wyglądają, bo one się tylko tak lekko falują i one wyglądają, jakby się one tak lekko falowały. Bum, nie! Ja bardzo jakichś mega kręconych włosów nie mam. Się no, kręcone to one są, to widać, nie? Tylko na co dzień ktoś może tak o tym nie pomyśleć, bo ja na co dzień jakoś sobie je stylizuję i one nie wyglądają w ten sposób. A teraz otworzymy sobie cukiereczka białego. W ogóle
Zostało 4 dni do świąt i oczywiście Wigilia ma ten duży, to dużo okienko, a ja patrzyłam, że jutro będzie taki mniejszy, czyli pewnie misio. 23 też jest taki chyba misio. Jakoś tak, zapomniałam słuchawki podładować. Czy ja się wyrobię jeszcze? Chyba tak. Telefon mi zleciał oczywiście. A teraz ja lecę się spakować. Czyli teoretycznie spakować muszę tylko hit i historię, bo angielski geografię już mam. Pamiętacie może, co było na początku vlogmasa? Teraz jest takie coś. Jest czwartek, a ja czekam na autobus. Ogólnie miałam jechać moim autobusem. Miałam podjechać autobusem i iść tutaj pieszo, ale jak moja mama zobaczyła, jak bardzo pada. No teraz za bardzo nie pada, ale zobaczyła, jak pada. Stwierdziła, że mnie podwiezie, więc ona tutaj siedziała już jakieś 40 pół godziny. Więc powodzenia sobie życzę. Jest mi trochę ciepło, w sensie jestem w miarę okryta. Wziąłem sobie jednak moje spodnie, bo stwierdziłam sobie, że założę moje stare, bo nosiłam 3 dni z rzędu te same spodnie i by się przypadało jakieś inne założyć w końcu. A te nie są już jeszcze aż takie złe z moich starych spodni, więc, ale no, dalej, still. Kawę lekko. Ale po prostu przynajmniej to jest to, że mam te wysokie buty, więc jakby to bardzo mi nie przeszkadza.
Mam tutaj moje cudo i lecimy farbować włosy. Wiem już, jak to zrobić, więc zakładamy rękawiczki. Oczywiście nie mam tych zestawów, tylko mam swoje. To oczywiście nasz kochany ręczniczek. Wkładam i teraz tak. Odkręcamy. Ja mam tubę i dupkę. No proszę. I cała tuba do... Cały krem koloryzujący do środka. Chyba tyle i teraz będzie biba. Jakie to dźwięki wydaje. Do pudełka. No i lecimy. Proszę bardzo. Bo jeszcze nie do końca to się jeszcze... Pamiętam, pachniało takim chlorem. Ostatnio to używałam w październiku, jak wróciłam z Londynu. <laughs> O, wspomniałam, jaki to zapach. Jak to śmiesznie pachnie, zapomniałam, to mi teraz tak będzie drażniło w nos. Większość fryzjerów może mieć takie, Boże, co ona robi, ale mnie to gówno obchodzi. Po pierwsze nie oglądają ani fryzjerzy. Jeszcze sobie jeszcze tyłu nie pofarbowałam. No to akurat tył będzie tym najgorszym, bo ja tyłu nie widzę. Więc teraz lecimy w dół.
Okay, teraz lecimy jeszcze może w jakieś tam miejsca. Ucho będę miała rude. A tam się zmyję, tym razem mam spirytus, nie będę musiała używać wódki. O nie, tak chciałam zrobić. Uhu. Nie, nie spadaj. O kurde. Co to kurna było? Wytwy. Co mi tu się stało? Czemu to jest brązowe? Tyle farby. Zastanawiałam się, jak będę wyglądała w wylizanym koczku. Dobra, koniec tej farby. Więc najbardziej ulubionych rzeczy, czyli zmywanie tego mojej twarzy. A śmierdzi ten spirytus. Ale się ciebie. Może w międzyczasie make-up zmyję. Może ja sobie światło zapalę? Nie mam resztki tego czegoś. B jest git. Czas na skórę. Ale widzę, że się już rude robią. Będę teraz wyglądała jak babcia. Babuleńka. Powraca ruda Petunia, znowu będą mi brwi nie pasowały do reszty. Właśnie to największy problem, że jak znowu mam rude włosy, takie potężnie rude włosy, to mi nie pasuje trochę mój kolor brwi. Teraz sobie nakładam taki olejek z Wellness. I to właśnie dla włosów farbowanych. Słyszę. Mój outfit na Wigilię klasową. Tak samo będę wyglądała na mojej Wigilii normalnej. Tak wyglądają włosy w sensie po efekcie, bo ogólnie ja nie mam pamięci w telefonie, dlatego nie nagrałam w trakcie, przy okazji mi się urwał wideo, kiedy suszyłam włosy. No i także tak one wyglądają. Męczyłam się dzisiaj z kreskami, miałam załamanie nerwowe, nawet się mojej mamie poryczałam. Sobie pomadkę wybierzemy jeszcze. To nie na pewno, to mi nie do końca starczy. Tylko teraz sobie trochę popsuję łapę. No, ale ona mi się szybko zje. Po prostu wezmę ją ze sobą. Musimy sobie poprawić tą kreskę w ogóle, bo ona jest krzywa, ale nie w sensie, że jakoś inaczej leży, tylko ona po prostu jest krzywa.
No, jeszcze zjebałam. No, śmiesznie wyglądam <laughs> w sumie. Spakujmy teraz takie najważniejsze rzeczy. No na pewno ta pomadka. Na pewno muszę ogarnąć w ogóle moją torebkę, bo to jest po prostu jakiś Armagedon. Dobra, mamy mój Armagedon. Mam tutaj te dwie cholerne paczki pierników. Mam tu paragony z Action, tego to mi niepotrzebne. Mam tu portfel, mam parasol, mam płyn do dezynfekcji, chusteczki. To mam płyn do mycia twarzy? Kolejne papiery, o Jezu. To jest coś z PGA. Powerbanka sobie ładnie zwinę. Ile ma procent w ogóle? Dwa. O! W sensie dwie kropki ma. Starczy. Mam tu nawet jeszcze latarkę. Schowam sobie pomadki. Tam, gdzie jest takie szumka, sobie schowam klucze do chaty, bo ja potrzebuję tego, szafki. Mam słuchawki najważniejsze, mam powerbanka najważniejsze. Prezent mam i pierniki. Otworzymy sobie 22, w sensie pokażę Wam, co jest dzisiaj w 22 okienku w kalendarzu. To samo było wczoraj. Kocham te wisie. I jutro, z tego co już tam patrzyłam, przepraszam, że sobie zaspoilerowałam, ale będzie czekoladka premium. A tu mam prezent. Okej, a więc ja wróciłam już z mojej wigilii klasowej i przyszedł czas na pokazanie, co dostałam. Z klasy, od koleżanki, od Łucji, dostałam takie toniki, można powiedzieć. Coś do skincare od Mario Badescu. Przepraszam, bo ja nie umiem czytać takich nazw. Są takie trzy toniki aloesem i ogólnie z różnymi innymi tam rzeczami. Ten jest z wodą kokosową, ten jest różany, w sensie rose water i lawenda. Odzwierciedlają to. Mega fajnie pachną. Poza tym, że ja mam jakiś tonik, ale on jest ukradnięty od mamy. <laughs> A przy okazji takie idealnie się przydadzą na przykład właśnie w miniaturki, bo to ma... Ile to ma? 29 ml to ma, więc to jest naprawdę bardzo małe, to się mega przyda. Mega ładnie pachną. I teraz mam tutaj drugi prezent od mojej kochanej przyjaciółeczki Olci. Od mojej kochanej Oleńki dostałam herbatkę. Będę na pewno miała co pić w herbatce tradycyjnej. Kocham herbatę owocową. To jest akurat mango i porzeczka. Dostałam od niej również Milkę. I świeczunie. Ono tak ładnie pachnie. Tak, ziom. Ostatnio świeczki wszystkie skończyły i ukradłam jakąś z kantorku. Moim zadaniem w sumie teraz jest umycie, nie żadne umycie, posprzątanie pokoju, więc pewnie za niedługo to zrobię. A teraz freedom. Szybki testing tych mgiełek. Dzisiaj może sobie zaczniemy od lawendowej. Nie wiem, że to nie jest tak jak tamten ten z Ambi. O, lepiej. No nie, cały to jest mokre. Mega ładnie pachnie. O, jakie fajne. Serum. Teraz mam tutaj dużo kosmetyków. Ja wam zaraz pokażę, jak to wygląda. Ale najpierw sobie nałożę całą pielęgnację i już wam pokazuję.
A więc moje kosmetyki mam ułożone w ten sposób. To jest ten tonik, który ja używałam przez cały czas. Tutaj są te trzy ułożone. Nie to wygląda. A tu jest syf, bo to są rzeczy, które muszę znieść na dół. Bo ja ogólnie sprzątałam, tak by the way. Proszę bardzo, jak pięknie wszystko jest ułożone. To jest mój śmietnik cały. <laughs> Ogólnie, nie tylko to jest śmietnik tam w rogu, ale to jest ogólnie całe, są wszystkie śmieci z całego pokoju.
A więc to jest koniec całych tych vlogmasów z tego roku. Mam nadzieję, że ta cała krótka seria Wam się spodobała. Zostawcie łapkę w górę, subika na kanale i widzimy się już niedługo. Do zobaczenia i cześć!
Słyszycie, jak mój komputer w ogóle syczy? Tytuł no na pewno nie 12-17, tylko zrobimy... Coś tu mi nie wyszło i to potężnie. Wow, zlagowała się. Zapomniałam wziąć ze sobą kosmetyczki. Fresh jeden tonik. Nie! <laughs> To popsułam, no można, nie. O Jezu. Ała, do oka mi wpadło. Ała, jeszcze dwie oczy. No i to się na mydle rozpło. O. Jak umyć mydło?